Cześć, witam Was bardzo serdecznie w odcinku z Battlelands po długiej przerwie, aż trzymiesięcznej. No, nie jest to zbyt krótka przerwa. Pewnie znacie grę Battlelands, no bo jest dosyć popularna, jeszcze jest w wersji beta. No, taki plus, że dodali Battle Pass i jest jako polska wersja, miejscówki się nazywają w polskiej wersji. To też jest taki mały plus. No, no to jeszcze trzy gierki sobie zagramy, bo w ogóle broni nie mogę znaleźć. O Boże.
Denerwujące bardzo. Ogólnie coś mnie zdziwiło tego, że mniej więcej mamy siedemset ponad wyświetleń na moim kanale. A subskrypcji, więc musicie mnie subskrybować, bo będą będzie wystarczająco. Dobra, teraz jadę tu aptekę. Dobra, mamy przynajmniej broń od samego początku. Taki jeden plus. Taki plusik, że już jesteśmy w strefie. I tutaj jeden typek się zapodział. No i pięknie pozamiatane. No i po raz kolejny jesteśmy w strefie, to idę sobie po zrzut.
Shit, tamten drugi mnie dobił. To, to już będzie koniec mojego odcinka. Zagraliśmy pięć gier. Więc lajkujcie, subujcie, komentujcie. Ma przybyć dużo subskrypcji po tym odcinku. Więc na razie, cześć.